No, wygląda na to, że wszystko gotowe. Patrzę na szczęście Tetydy i Peleusa i zazdroszczę nieco, że to nie moje wesele. Chyba muszę o tym pomyśleć poważnie.
E tam, z kobietami same kłopoty.
Oto jeden z moich niezwykłych gromów. Ciśnij nim, gdyby ktoś zagrażał twojemu życiu. Padnie od razu martwy.
Dziękuję, Zeusie, to wspaniały prezent.
Oto mój wyjątkowy prezent. Cudowna szata. Okryj się nią, gdy znajdziesz się w niebezpieczeństwie. Możesz się z nią schować wraz z całą rodziną, mężem i dziećmi, z których ci z całego serca życzę.
Dziękuję, Hero, to wyjątkowy dar.
A oto mój prezent, złoty puchar. Będziesz mogła pić z niego nektar, a ten, jak wiadomo, zapewni ci wieczną młodość i nieprzemijającą urodę. To ważne, żebyś na zawsze pozostała piękna, bo właśnie to zapewni ci miłość Peleusa.
Dziękuję, Afrodyto, zawsze będę go miała przy stole.
Oto flet, Tetydo. Zauważ jednak, że nie jest to zwykły instrument, lecz absolutnie niepowtarzalny. Wydaje on dźwięki dotąd niezasłyszane. Będziesz zatem pierwszą, która je pozna. Są wprost cudowne. Poprawią ci nastrój, rozwieją smutek, gdyby takowy zagościł na twym pięknym obliczu.
Dziękuję ci, Ateno. To wspaniały prezent.
Droga Teti, boginko morska, ode mnie otrzymasz trzy unikatowe strzały, niezwykle oryginalne. Pamiętaj, że one zawsze trafią do wybranego przez ciebie celu. Bądź zatem ostrożna, ostrzegam, użyj ich wtedy, kiedy na twojej drodze stanie prawdziwy wróg. Dziękuję, Apollo. Jak zawsze zadbałeś o moje bezpieczeństwo.
Droga Tetydo, dostałaś wiele nadzwyczajnych i niepowtarzalnych prezentów. Ja też ci coś przynoszę. Oto szczepy roślin, krzewów i drzew. Są także magiczne. Będą żywić ciebie, twoją rodzinę i twoich gości.
Dziękuję ci, Demeter. To wspaniały dar. Wszystkie prezenty są wyjątkowe, tak jak wyjątkowi jesteście wy, bogowie Olimpu. Dziękuję wam za waszą dobroć i życzliwość. Traktujcie mnie jak równą sobie.
Ha! O mnie zapomnieliście? Ale ja o was nie zapomniałam. Też coś przyniosłam. Dla kogoś. Dla najpiękniejszej!
Cisza wszyscy! Uspokójcie się! Natychmiast!
Ależ mężu!
Cisza, powiedziałem!
Ależ tatku!
Nie doprowadzajcie mnie do ostateczności, bo nie ręczę za siebie. Dość tego jazgotu. Skoro nie możecie się dogadać, to zrobimy to inaczej. Ktoś za was zdecyduje. Zaraz, zaraz. Kto by to mógł rozstrzygnąć? Ty, Parysie, ty to zrobisz. Ty zdecydujesz, która z bogiń otrzyma jabłko.
Ale dlaczego ja? O gromowładny, jak ja mam rozstrzygnąć taki spór? To jest nie do rozsądzenia, Zeusie litości!
Parysie, moja decyzja nie podlega żadnej dyskusji. Zrobisz to i koniec.
O ja biedny, o ja nieszczęśliwy! Którą wybrać, którą odrzucić? Przecież dwie pozostałe będą się mścić!
Współczuję ci, Parysie, ale nie mogę ci pomóc. Ja jestem tylko do przekazywania wieści.
A może wybierzesz się na Olimp i ubłagasz Zeusa, żeby zmienił decyzję? Może ty byś się tym zajął?
Nie mogę tego uczynić, Parysie. Zeus by był wściekły, a ja wtedy bym stracił głowę. Już ja dobrze wiem, jaki on potrafi być w złości.
To fakt, Hermesie, wybacz, nie pomyślałem. Strach mnie paraliżuje. Myślę tylko o tym, jak ocalić swoją skórę.
Trzymaj się, Parysie, głowa do góry, módl się do Rei, Matki Bogów, może ona cię ocali. Cześć.
Cześć.
Parysie, przecież wiesz, że ono mnie się należy. Dlatego dasz mi je natychmiast.
Parysie, no nad czym tu myśleć? Z całym szacunkiem, Hero, ale jeśli chodzi o urodę, to chyba nikt nie ma wątpliwości, że...
Parysie, tylko pomyśl nieco głębiej. W końcu nie liczy się piękno zewnętrzne. To wewnętrzne jest nie mniej ważne. Więc możesz mi je dać.
Ja muszę pomyśleć, zastanowić się. To nie jest łatwa decyzja. Coś wymyślę, no na pewno coś wymyślę.
Co tutaj trudnego? Sprawa jest oczywista.
Właśnie, absolutnie oczywista.
Nie, nie, nie. Sprawa nie jest oczywista. Ja muszę coś pomyśleć, zastanowić się. Na pewno coś wybiorę.
A to tchórz.
Żałosny pastuszek, juror mi się znalazł.
Nie wie, co to znaczy piękno.
Szkoda, że Zeus mnie nie powierzył tego zadania. No któż lepiej zna się na pięknie, sztuce, talencie. Ja wybrałbym najlepiej. Przecież wszyscy traktują tu mnie jak eksperta. Zeus, jak to zwykle, nie zastanowił się nad swoją decyzją. Jest prędki jak jego gromy. A przecież wszyscy wiemy, że nic dobrego z tego nigdy nie wynika. Tu potrzeba konesera, znawcy urody, czyli dokładnie mnie.
O boski Apollo, ratuj mnie biednego.
A przed czym ja mam cię niby ratować, Parysie? Przecież nie dzieje ci się żadna krzywda. Masz wspaniałą szansę Zaistnieć na Olimpie, pokazać, jaki jesteś ważny. To twoje 5 minut.
Chętnie oddam ci tę szansę, drogi Apollo.
No nie żartuj sobie. Ja mam rozstrzygać jakieś jarmaczne targi zawistnych bogiń? Przestań, nie mam na to ochoty. Żegnaj, Parysie, życzę powodzenia.
Parysie! No, znalazłam cię wreszcie. Szukam cię i szukam.
Słucham, bogini, może chcesz się wycofać?
Ja wycofać? Chyba oszalałeś.
Szkoda. Miałem nadzieję, że dostaną tylko dwie.
Nie tylko nie chcę się wycofać, ale przyszłam ci wytłumaczyć, dlaczego to jabłko powinieneś dać właśnie mnie.
Dlaczego akurat tobie, bogini?
Jestem królową nieba, tak? Jeśli chcesz się stać królem, żeby ci złoto i prezenty dawali, powinieneś to jabłko dać właśnie mnie.
No właściwie to jestem biedny jak mysz. Mieszkam w szałasie, który przecieka podczas deszczu.
No właśnie, Parysie, czekam na jabłko.
Parysie! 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 Pozwól, że od razu przejdę do rzeczy.
Słucham cię.
Parysie, jeśli wydasz wyrok sprawiedliwy i dasz mi to jabłko, to uczynię cię najmądrzejszym z ludzi.
Aha. Chciałbym być mądry.
No widzisz, ludzie szanują tych, którzy są mądrzy, a królowie dają im wysokie stanowiska.
Chciałbym być mądry, ale widziałem kiedyś pewnego człowieka. Wszyscy mówili, że on był mądry, ale on był siwy i stary.
Co tam szepczesz, Parysie?
Parysie, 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 mam dla ciebie wspaniałą wiadomość.
Jaką? Zeus uwolnił mnie z funkcji sędziego?
Ależ skąd? Na szczęście nie. Co za pomysł.
To byłaby dobra wiadomość.
Nic podobnego. Posłuchaj, Parysie. Przyszłam do ciebie ze wspaniałą propozycją. W dalekiej Sparcie, w domu Menelaosa, żyje najcudniejsza kobieta wśród ludzi. Najcudniejsza wśród ludzi oczywiście. Ma na imię Helena. Jeśli mnie przyznasz jabłko, które i tak mi się należy, dam ci ją za żonę. Będziesz z nią bardzo, ale to bardzo szczęśliwy.
Tak, naprawdę? To cudowna propozycja.
Parysie, Parysie! No ja wiem, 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 wiem. Mam pomysł. Wspaniały pomysł.
To wspaniały pomysł, Apollo. Hermesie, Hermesie, przybądź jak najszybciej. Mam wiadomość, którą musisz zanieść na Olimp, ale migiem.
O, Parysie, widzę cię w dobrym humorze. Przestałeś się już martwić? Jak to się stało? Co wymyśliłeś? Czy Apollo cię wyręczył? Już pędzę, Parysie. Każdy się dowie o twoim pomyśle. Jest nadzwyczajny.
Niemożliwe, niesłychane.
Ale heca, ale będzie zabawa.
Czegoś takiego jeszcze nie było na Olimpie.
Na pewno już wiecie, drogie boginie, co zadecydowałem.
Wiemy, wiemy, ale to żałosny pomysł.
Parysie, przecież dobrze wiesz, czego ci najbardziej potrzeba.
Klamka już zapadła, nie ma odwrotu. O boski Apollo, oddaję ci głos.
Zeusie, piękne boginie i boginki, drodzy widzowie, Parys postanowił, a my go w tym popieramy, że o przyznaniu tytułu najpiękniejszej zdecydują
Wybory Miss Olimpu!
Na początku powołamy jury. Przewodniczącym zostanie oczywiście nasz najważniejszy Bóg Zeus.
Chwileczkę. Hermesie, jakie wybory?
Wybory Miss Olimpu, panie. Idzie nowe. Czas przewietrzyć już ten Olimp. Muzy, proszę o pomoc. A wracając do Wraz z Zeusem obradować będzie Tetyda, wyjątkowa znawczyni piękna, sama urodziwa niebywale. Pokolenie młodzieży będzie reprezentować w jury Kora, moja wdzięczna córka. Mogą dołączyć do niej muzy Terpsychora, Taleja i Melpomena.
Hermesie,
Wręcz jury tabliczki z numerkami. Możecie przyznawać od 1 do 6 punktów. Konkurs poprowadzi droga Artemida.
Boginie zapraszamy do sali przygotowań. Apollo, poprowadź damy. Pierwszą konkurencją będzie konkurs recytatorski. Urocze boginie zaprezentują nam swoje nadzwyczajne talenty aktorskie. Każdą z nich prosimy o piękny wiersz. Jako pierwsza wystąpi Atena. Zapraszamy na scenę.